Nocna stacja
Dzisiejszy temacik.
to związki partnerskie, o których jest tak głośno. Będziemy mówić krótko, zwięźle na temat, no nie? Czyli nocna stacja na spacerze, czyli związek partnerski. Dlaczego nie mamy w Polsce prawa, żeby zawrzeć związek partnerski w ogóle?
Dlaczego, wiesz co, garstka osób decyduje o tym, decyduje za większość ludzi, tak?
Tak, dokładnie. Na przykład ja bym chciał zawrzeć związek partnerski choćby z tego względu, że nie chcę z kimś się związać materialnie, to chcę, żeby coś w ogóle stanowiło. Dwa, jestem niewierzącym i nie chce mi się płacić w ogóle w kościołach za całe kurwa ceremonie. Samo zorganizowanie ślubu dzisiaj kosztuje od 30...
Czy nawet wesela, tak? No wesele, wesele.
Tak, od 30 do 40 tysięcy. Kogo kurwa dzisiaj na to stać w Polsce? A tutaj normalnie zawierasz związek i osoby czują się tak formalnie dla siebie ważne, a tak to wszyscy nazywają, o, żyją kurwa na kocią łapę. Takie pojebane myślenie, no, ludzie powinni zmienić.
Zawsze tak, zawsze jest jakiś plus dla takich ludzi.
No. Ale jest ogólnie, każdy człowiek powinien mieć wybór, kurwa. Ja już to nie mówię o homoseksualistach, czy w ogóle. Mi to nie przeszkadza, nie każdy sobie żyje, bo każdy ma do tego prawo, ale nie każdy ma prawo do wyboru, a nie, że kurwa ktoś mi mówi, że konstytucja tak mówi, a praktycznie wszędzie kurwa w Europie każdy ma taką możliwość, prawda?
Tak, tylko tutaj są ograniczenia, tak?
W naszym kraju pojebanym są ograniczenia, tylko dlaczego ludzie, którzy kurwa nie mają zielonego pojęcia kurwa w temacie, decydują kurwa za nas?
<laughs> To jest naprawdę śmieszne, ubaw popachy, kurwa.
Ludzie, weźcie się kurwa ludzie! Ci, którzy wybraliście kurwa ich, tak? No to kurwa wy możecie ich od razu znokautować, kurwa. Bez nas oni nie istnieją i taka jest prawda. Związki partnerskie powinny być w każdym calu i każda, że tak powiem, ustawa powinna to umożliwiać każdej osobie, niezależnie od płci, bo świat idzie do przodu, ale my nie możemy się kurwa cofać w czasy zaściankowe do XV wieku, gdzie kurwa chrześcijanie kurwa i katolicy kurwa palili kurwa niewierzących, no nie? Także to tyle w temacie. Zróbcie coś kurwa, zjednoczcie się i pierdolnijcie coś kurwa w tym rządzie, no. Bo to Polska jest kanał, sprawdźcie nas, tak?